Budda to influencer, który skalą wyszedł znacznie poza ramy internetu. Ostatnimi czasy z powodu jego działań oraz akcji zaczął pojawiać się w miejscach takich jak radio czy telewizja śniadaniowa, a nawet kino, za sprawą jego filmu, który niedawno miał premierę. Jego kanał na YouTubie działa od 2019 roku. Osiągnął wiele jak na stosunkowo krótki okres czasu. Z powodu tak zawrotnej i szybkiej kariery wiele osób mu zarzuca, że po prostu kłamie. Budda wiele razy wypowiadał się na temat swojej przeszłości, ale jaka jest prawda, z czego żyje i zarabia Budda oraz jak doszło do tego, że pojawił się znikąd, posiadając w wieku 21 lat samochody, o których wielu mogłoby tylko pomarzyć. Tego spróbujemy się dowiedzieć w dzisiejszym filmie. Zacznijmy od samego początku. Budda, a właściwie Kamil Labudda, urodził się w 1998 roku w Krakowie. Ma starszego o 7 lat brata, o którym często wspomina w wywiadach. Kamil wychowywał się w centrum Krakowa na ulicy Krupniczej, gdzie mieszkał przez pierwsze 16 lat życia, a następnie zamieszkał na osiedlu Kombatantów. Uczęszczał do gimnazjum nr 4. W czasach gimnazjalnych grał w piłkę w Nadwiślanie Kraków oraz reprezentował szkołę w zawodach pływackich. Także w Krakowie ukończył liceum, czym zakończył etap edukacji w swoim życiu. Z tego, co mówił w wywiadach, nie miał łatwego dzieciństwa. W 2003 roku, gdy miał 5 lat, miał poważny wypadek. Jadąc samochodem z rodziną przy 120 km na godzinę, uderzyli w drzewo. W wypadku zginęła jego babcia z powodu zawału serca, natomiast mama była w śpiączce przez kilka miesięcy, co miało potem się odbić na jej psychice. Natomiast jego ojciec był bezdomnym alkoholikiem, który, jak to określił Budda, zachlał się na śmierć po 15 latach mieszkania na ulicy.
On w ogóle, z nim był wywiad w TVP 2 dni przed jego śmiercią. Na temat życia bezdomnych w Krakowie, nie?
Co robili wywiad?
Jak to jest, jakby to, no nie?
Okej.
I on 2 dni później na tej samej ławce, na której udzielił wywiadu, zmarł. Normalnie zachlał się i pękł mu guz, no nie? W głowie, o którego nie dbał, bo cały czas chlał.
No tak.
Kamil w wieku 16 lat wyjechał na czas wakacji do Wielkiej Brytanii, gdzie pracował na zmywaku. Został wkręcony do pracy przez swojego znajomego, który mu obiecał, że praca jest luźna i mało wymagająca. Realia okazały się inne. Jego kolega miał dostać 150 funtów w zamian za ściągnięcie kolejnego Polaka do pracy. Raz Budda mówił, że go za to nienawidzi, ale potem jednak nie miał do niego o to problemu.
Dlaczego on mnie w ogóle wciągnął i dlaczego mu zależało na tym, żebym ja tam przyjechał? Bo dostał 300 funtów. Do dzioba wsadziłbym go, udławił tymi 300 funtami, bo na chwilę obecną te 300 funtów to jest nic A po prostu mam skrzywiony dekiel na całe życie.
Pamiętam, wkręcił cię jakoś w...
Wiesz co, ja z tym ziomem mam kontakt do dziś, <laughs> więc w ogóle pozdrawiam Mateusza.
Aha. <laughs> Pozdro, Mati.
<laughs> Okazało się, że on po prostu za każdego ściągniętego ziomala dostawał profit, nie?
Profit, no.
No i ja mówię, ty chuju, za 150 funtów, żeś mnie tu ściągnął.
Znam ten case, no. Wyjebał cię ziom na 150 funtów.
Ale nie gniewam.
Po powrocie do Polski miał rzekomo roztrwonić gotówkę w szybki sposób na różne zbędne mu w tamtym momencie rzeczy. 2 lata później, w dzień jego 18 urodzin, po powrocie ze szkoły okazało się, że jego własna matka wyrzuciła go z domu i kazała mu się utrzymywać samemu. Przez 2 tygodnie mieszkał u swojego kolegi. Potem zamieszkał u swojego starszego brata, który kilka dni później został aresztowany na rok. Rzekomo miał zajść za skórę osobie bardzo wpływowej. Kamil mieszkał w mieszkaniu brata przez kolejny miesiąc, póki jeszcze było opłacone. Na początku Budda pracował, roznosząc ulotki oraz prawdopodobnie jako pracownik kebaba.
Ludzie, którzy obserwują mnie od dawna, wiedzą, że zaczynałem od ulotek, kebaba i tak dalej, i tak dalej.
A więc w 2017 roku założył jednoosobową działalność gospodarczą i zaczął pracę jako konsultant telefoniczny w Orange, który, jak to określił Kamil, wciskał ludziom najgorszy shit tylko po to, aby nabić sobie prowizję za sprzedaż. Rzekomo miał zarabiać 10 tysięcy złotych netto, czyli 13 tysięcy złotych brutto jako 19-latek.
Ile miesięcznie jako taki młody pracownik potrafiłeś tam wyciągnąć?
Na czysto?
No?
No, zdychę.
Dycha. No to na tamte czasy to...
No.
Wtedy najniższa krajowa wynosiła 2250 zł brutto, czyli zarabiał 5,7 razy więcej niż najniższa krajowa. Porównując to wynagrodzenie do czasów dzisiejszych, to gdyby dziś pracował tak jak wtedy, musiałby zarabiać około 24 tysiące złotych brutto. Czy jest to możliwe? Przeglądając OLX w poszukiwaniu podobnych ofert pracy, okazuje się, że nawet przy wyśmienitych wynikach sprzedażowych górna granica zarobków to 9000 złotych. I to w obecnych czasach. Budda miał tyle zarabiać w 2017 roku. Robiąc research, trafiłem na film chłopaka, który pracował przez 3 lata w call center. Według tego, co powiedział, pracując średnio 190 godzin w miesiącu, zarabiał 3200 zł netto, czyli około 4200 zł brutto, prowadząc własną działalność, czyli tak jak w tamtym czasie Budda.
Zarabiałem tam ponad 3200 do ręki, ale trzeba było prowadzić własną działalność, więc gdy po 2 latach skończył się mały ZUS, już zupełnie straciło to sens. A jak obecnie wyglądają średnie zarobki w typowym call center?
Porównajmy sobie oba te przypadki. Zarówno jeden, jak i drugi byli zatrudnieni w ten sam sposób. Jeden z nich z trzyletnim doświadczeniem zarabiał 4200, a drugi po kilku miesiącach miał zarabiać 13 tysięcy. Nawet gdyby Budda był rekinem sprzedaży w call center, to wciąż miał zarabiać na tym samym stanowisku 3 razy więcej, pomimo kilkukrotnie mniejszego doświadczenia. Dalszą interpretację pozostawiam Wam. Znalazłem także dokument z Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Krakowie dotyczący pracy w call center z 2017 roku. Dane zgadzają się z tymi, które możemy wynieść z wcześniej wspomnianego filmu. Wówczas w call center zarabiało się od 2200 do 3700 brutto. No dobra, ale załóżmy, że udało mu się tyle zarabiać. Co dalej? Za zarobione pieniądze kupił sobie swój pierwszy wymarzony sportowy samochód. Uzbierał tyle, aby wpłacić wpłatę własną na leasing używanego Subaru Impreza STI. Wtedy auto kosztowało, z tego co powiedział, 150 tysięcy złotych.
Wziąłem po prostu leasing na swoją działalność i dałem wpłatę własną. Należało wpłacić 20% wpłaty własnej, czyli 30 tysięcy złotych. Tak jak mówię, ja 100 tysięcy nawet nie odłożyłem. Odłożyłem te 20 parę tysięcy, resztę dołożyłem pożyczając od kumpli. I kupiłem swój pierwszy sportowy samochód.
Zakładając, że zarabiał te 10 tysięcy netto i odejmując koszty życia, to Subaru mógł wziąć w leasing najszybciej na początku 2018 roku. Z naszymi domysłami pokrywa się spis z Cepiku dotyczący jego Subaru. Zmiana właściciela z osoby prywatnej na firmę 11 stycznia 2018 roku. W momencie, gdy już dostał swoje auto, okazało się, że nie zarabia wystarczająco dużo, aby było go stać na posiadanie tak drogiego samochodu. Mało tego, że nie zarabiał wystarczająco dużo. Otóż z pracy w Orange został zwolniony ze względu na nieetyczne praktyki w stosunku do sprzedaży pakietów.
Słuchajcie, sprzedałem tyle umów, bo miałem taką presję finansową. Tydzień po tym, jak dano mi ten dyplom, zostałem wyrzucony z tej pracy, ponieważ na nagraniach z rozmów wyszło, jak bardzo tych klientów naciągałem i jak bardzo mijałem się z prawdą, jeśli chodzi o tą ofertę. Później cofnięto mi wypłatę za tych wszystkich klientów, którzy zgłosili te roszczenia. No i finalnie z firmy zostałem wydalony. To było moje pierwsze wyrzucenie z pracy.
Nie wiemy tylko, kiedy dokładnie został zwolniony. Natomiast nigdy w żadnym wywiadzie o tym nie wspomniał. Mówił, że sam odszedł z pracy.
Sprzedaży.
Finalnie się zwolniłeś z tego call center, racja?
Tak.
Zwolniłeś z tego call center, racja?
Tak. Finalnie nie pracowałem już w call center, ale dzierżyłem grube rekordy sprzedaży <laughs> tam wtedy.
Hmm?
Jako że wielu jego znajomych chciało sobie pojeździć jego samochodem, to uznał, że zacznie je po prostu wypożyczać.
No i wiadomo, co się urodziło z tego, że wielu ziomków chce ode mnie pożyczać samochód. Weźmy kolejne auto, zróbmy wypożyczalnię. Zacznijmy z tego robić biznes. Wtedy to był czas, w którym firmy ubezpieczeniowe nie były tak obłożone przez wypożyczalnię, kiedy dało się z tego naprawdę wyciągać kozacką kasę, nie? Kozacką kasę i pożyczając tylko i wyłącznie zaufanym kumplom, którzy wiedziałeś, że nie rozbiją samochodu.
Wiedziałeś, że nie rozbiją.
Nie?
Spróbujmy sobie to przeliczyć. Wartość Subaru 150 tysięcy, wkład 30 tysięcy. Nie wiemy, jaki był wykup i okres leasingu, ale uznajmy, że tyle. Rata miesięczna 2400 zł netto. Zakładając, że doba wynajmu auta kosztowała 400 zł brutto, to auto musiałoby jeździć 7-8 dni na wynajmie, aby samo się spłacało. Jeżeli mówił, że auto wypożyczał praktycznie samym kolegom, to musiał mieć po pierwsze ich bardzo dużo, a po drugie musieli być majętni, bo wydaje mi się, że nie każdego było stać, żeby od tak wynajmować sobie auto za kilkaset złotych w wieku 19 lat i to w dodatku w roku 2018, gdy 400 złotych to był prawie tydzień pracy. Należy pamiętać także o wysokich kosztach utrzymania takiego samochodu. Samo ubezpieczenie mogło być strasznie wysokie, tym bardziej gdy samochód ubezpiecza 19 czy 20-latek. Z materiału Saszy The Ownera dowiadujemy się, że taki Mercedes A45 AMG kosztuje ze wszystkim 6000 zł miesięcznie i może zarobić od 4 do 5 tysięcy złotych.
Ile się z niego zarabia? W miesiącu, jeśli mamy 6000 kosztów, to te autko zarobi czwórkę, piątkę, jesteśmy do przodu.
Nissan 370Z Nismo z kolei przy kosztach 4000 zł potrafi zarobić drugie 4000.
On generuje nam kosztów 4 klocki, ponad 4 klocki. Ona zarabia też dwukrotność raty, czyli tutaj mamy czwórkę do przodu na Zeta i Zeta jest wynajmowana nawet w tygodniu. Co nie jest normalne, nie? Bo z reguły samochody jeżdżą w weekendy, od czwartku do poniedziałku, od czwartku do niedzieli.
Oczywiście wtedy wynajem nie był tak popularny, ubezpieczalnie nie były przygotowane na taką formę działalności, więc możemy założyć, że ubezpieczenie było znacznie tańsze, a rynek mniej konkurencyjny. Zakładając bardzo pozytywny scenariusz, podkreślając słowo bardzo, to samochód Buddy mógł zarabiać miesięcznie około 3000 zł na czysto. Przeglądając jego profile w social mediach, do połowy 2018 roku nie ma mowy o żadnych wypożyczeniach. Dopiero w styczniu 2019 roku pojawia się nagle post, w którym widzimy Kamila oraz kilka sportowych samochodów. W opisie jest podany odnośnik do jego wypożyczalni, w której też nie było Subaru, albo zdjęcia z nim zostały po prostu usunięte.
Wychodzi na to, że w jakiś sposób w 2018 roku odłożył dużą ilość pieniędzy i wleciał w 2019 rok na grubo, albo po prostu większość z tych samochodów nie była jego, tylko były wynajmowane przez wypożyczalnię Kamila w zamian za pewien procent. Jest jeszcze też możliwość, że po prostu pożyczył u kogoś potężną ilość pieniędzy, aby zacząć z wypożyczalnią. Wychodzi na to, że Budda zaczął działalność z wypożyczalnią na początku 2019 roku, natomiast jej koniec przypada na końcówkę 2019 roku. W momencie rozpoczęcia działalności na YouTubie, czyli drugiej połowie 2019 roku, miał już flotę aut i to wszystko w niecały rok. Budda w wywiadzie u VIP Bros, zapytany o to, w jakim odstępie czasu wziął następny samochód po Subaru, powiedział, że nie pamięta, po czym zmienił temat, więc niczego się nie dowiedzieliśmy.
No i po jakim czasie od Subaru wziąłeś kolejny samochód?
Kurde, nie pamiętam tak dokładnie, ale niedużo czasu minęło, bo jak tylko Subaru zaczęło się same płacić i zauważyłem, że pieniądze przepadają w momencie, kiedy ktoś znowu chce wziąć furę, a ja już nie mam jak mu
Zakupiłeś?
A ty nie masz innej.
jej dać,
Mhm.
To wtedy.
to od razu padła decyzja, bierzemy znowu, nie?
Malucha.
I wszyscy, <laughs> tak, <laughs> wszyscy myślą, że w ogóle tak prosto jest to, a bierzesz w leasing i tak dalej.
Multiple.
Czyli finalnie nie wiemy, ile był w stanie zarobić na wynajmie samego Subaru, bo nigdy nie podał konkretnej kwoty oraz nie wiemy, skąd wziął środki, aby wziąć kolejne samochody w leasing, a z pracy w Orange go wyrzucili. Prawdopodobnie wtedy jeździł też na Uberze po 17-18 godzin dziennie i zarabiał rzekomo te 10 tysięcy złotych miesięcznie oraz w międzyczasie mógł zarabiać kolejne 3, wynajmując Subaru, na co swoją drogą nie mamy żadnego potwierdzenia.
Opłacalne. Ja też kiedyś jeździłem na Uberze po 17-18 godzin, bo dawało to naprawdę dużą kasę. Można było wyjść spokojnie, jak się to dobrze rozplanowało, 10 tysięcy złotych za miesiąc.
Co ciekawe, w wywiadach wspomniał, że w 2019 roku pomiędzy pracą na słuchawce a jego następnym biznesem utrzymywał się z wypożyczalni samochodów. O innych biznesach w żadnym wywiadzie nie wspomniał. Natomiast na pierwszych filmach powiedział, że posiada wypożyczalnię, jednak nie jest to jego jedyne źródło utrzymania. Powiedział, że posiadał duże środki, które zainwestował w różne rzeczy, z których teraz czerpie zyski. Nie powiedział nigdy, skąd wtedy miał te duże pieniądze oraz w co je zainwestował.
Kogo to interesuje, skąd masz tyle pieniędzy? Pozdro, bananie. I nie jestem osobą publiczną, żeby już się z tego tłumaczyć. Może jakbym miał większą ilość subskrypcji, od moich subskrybentów zależałyby moje zarobki, bo miałbym jakiś sklep internetowy i tak dalej, to bym się z tego tłumaczył. Natomiast <laughs> nie, tak na poważnie mam wypożyczalnię samochodów sportowych, więc z niej czerpię największe zyski, a oprócz tego za czasów, kiedy miałem po prostu duże pieniążki, czyli nie wiem, rok, półtora roku temu, To wrzuciłem te pieniążki w parę rzeczy, które dla mnie pracują i w ten sposób generuję jakiś tam zarobek miesięczny.
Czyli oprócz tego, że miał mieć kupę pieniędzy na założenie wypożyczalni, to jeszcze miał mieć na inne inwestycje, a to wszystko z pracy na Bolcie i wypożyczaniu Subaru. Niesamowite. Oprócz tego powiedział, że na dodatek musi w międzyczasie spłacać jakieś swoje tam zadłużenie.
Doświadczony, zaczynałem od totalnego zera, w związku z czym popełniłem masę błędów, skredytowałem masę rzeczy, których nie powinienem kredytować i do dzisiaj za to płacę i przez najbliższe lata będę płacił, no ale w końcu wszystko będzie uregulowane i wtedy będę mógł naprawdę szaleć, a nie tak jak teraz.
W internecie możemy znaleźć profil na Instagramie wypożyczalni 66 Rent, która należała do Buddy. Obecnie ma 4800 obserwujących, a zdjęcia mają raptem po 1500 polubień. Wychodzi na to, że wypożyczalnia nie była jakaś mega popularna, co miałoby się przekładać na tak wielkie zyski. Tym bardziej, że w internecie nie znajdziemy żadnych opinii na temat tej wypożyczalni. Co ciekawe, sama wypożyczalnia nie była założona na Kamila, tylko na niejaką Jolantę. Nie jest to pierwszy raz, gdy Budda nie figuruje jako właściciel biznesu, który prowadzi, ale o tym później. Budda w wywiadach wspominał także o tym, że w tamtym okresie popularne były wyłudzenia pieniędzy z ubezpieczalni.
Brała ubezpieczenie wypożyczalniowe i w momencie, kiedy fura już swoje zapracowała, no to drzewo na przykład, nie?
Mhm. No tak, przez przypadek.
No i ubezpieczenie od utraty wartości, czyli GAP, i wypłacali pieniądze.
Mhm.
I to przechodziło przez parę miesięcy, no ale przecież ile ubezpieczalnie będą udawały, że tego nie widzą, nie?
W tym samym budynku oraz pod tym samym adresem co wypożyczalnia Buddy była też zarejestrowana ubezpieczalnia na inną panią o tym samym nazwisku. W związku z tym faktem w internecie krążyły domysły, że Budda także korzystał finansowo na procederze rozbijania samochodów i wyłudzeń z ubezpieczalni. Jednak są to poważne zarzuty i nie można bezpodstawnie wyciągać takich wniosków. Także na konto pani od wypożyczalni były przelewane losy na pierwszą loterię Buddy związaną z Audi S3 w 2020 roku. Tak, Budda robił już wcześniej loterię, a loteria z Nissanem 352JZ nie była jego pierwszą. O dziwo, żaden dziennikarz w żadnym wywiadzie nigdy nie podpytał o doświadczenia związane z pierwszą loterią. Prawdopodobnie dlatego, że gdy Budda ją robił, to nie był tak rozpoznawalny w internecie. Ta loteria zniknęła z jego kanału i ciężko było znaleźć cokolwiek na ten temat. Zniknął live z losowania, jak i sam film z wydania samochodu. Ale gdy do historii Buddy dodamy jeszcze jedną loterię i to w roku 2019-2020, to mielibyśmy wytłumaczenie, skąd miał środki na dalsze działania.
Po głośnej sytuacji z rozbitą Suprą, Budda uznał, że zamyka wypożyczalnię. Na razie zostawmy wątek biznesowy i przejdźmy do początku działalności Buddy w social mediach. Oficjalnie Budda swoją przygodę z social mediami zaczął od publikowania zdjęć na swoim Instagramie. Wiele z nich już nie jest tam dostępnych. Z tego, co mówił w wywiadzie, początkowo wstawiał zdjęcia samochodów bez swojej twarzy, no potem zaczął się gdzieś tam jednak na nich pojawiać. Prawda jest nieco inna. Budda swoją działalność w internecie zaczynał od wrzucania nagrań z Call of Duty już w 2014 roku. Przez kolejne 2 lata dodawał filmiki oraz działał w community graczy COD w Polsce, aktywnie udzielając się na Twitterze. Najpierw dodawał same sklejki z gry, a potem filmy wraz z komentarzem. Wspominał tam o swoim bracie.
Okej, a co do ferii zimowych, to właśnie się u mnie zaczęły, tak jak już powiedziałem na początku filmiku. Nie będę się rozgadywał na ten temat, aczkolwiek uderzam w mojego brata na parę dni na taką wieś, z której na pewno wrzucę coś w stylu dnia z życia lub jakiegoś vloga z nim. On kiedyś też grał w Call of Duty dla bardziej wtajemniczonej starszej gwardii Iwaxi, jego gamer, tak. Może komuś z was coś to mówi. On obecnie gra w League of Legends oraz Counter-Strike Go oraz zajmuje się programowaniem programów na platformie Apple. No bo do takiej szkoły chodzi. No a stwierdziliśmy, że spędzimy trochę czasu jak zawsze w ferie. Mam nadzieję, że to będzie coś fajnego, a resztę siedzę raczej w Krakowie. Są urodziny mojej dziewczyny, także na pewno zostanę w Krakowie, nigdzie nie będę wyjeżdżał. A co do aktywności na kanale,
W tych filmach wspomniał również o pracy w Anglii.
Wakacje niedługo są, prawda? W te wakacje nie jadę do żadnej Anglii, mam wyjebane, bo w te wakacje byłem w Anglii u AMG w pracy. Trochę się styrałem, no ale zarobiłem też dobrą kasę. Jednakże w tym roku ma być jeszcze cieplej, więc to nie ma opcji, w ogóle zostaję w Krakowie, zostaję tutaj na
Jeżeli chodzi o pracę związaną z AMG, to raczej nie chodzi tutaj o pracę w dziale Mercedesa, tylko o to, że wyjechał do swojego znajomego do pracy, który nazywał się Amgos. I to właśnie ten znajomy wkręcił go do pracy w zamian za wspomniane wcześniej 150 funtów.
Pamiętam, wkręcił cię jakoś w...
Wiesz co, ja z tym ziomem mam kontakt do dziś, <laughs> więc w ogóle pozdrawiam Mateusza.
Aha. Pozdro, Mati.
Z jego starych filmów dowiadujemy się też, że po maturze planował iść na jakieś studia menedżerskie.
lecz do liceum ogólnokształcącego w Krakowie. No jest to ostatnia klasa maturalna, na szczęście. Później chyba studia menedżerskie przede mną się otworzą. Tak mi się wydaje.
Bardzo możliwe, że plany pokrzyżowała mu matka, która kazała mu się wyprowadzić z domu w dzień ukończenia przez niego 18 urodzin. W jednym z filmów z czerwca 2016 roku oświadcza, że kończy z grami i zabiera się za prawdziwe życie.
Już półtora roku później, w lutym 2018 roku, wrzucił wideo ze swoim znanym już samochodem, Subaru, i to zarazem był ostatni film na tym kanale oraz ostatni post na jego Twitterze. Jeżeli chodzi o Instagram, który był na ramce od Subaru oraz w opisie, to konto jest prywatne i nie posiada obecnie żadnych postów. Natomiast kanał, który wszyscy znamy, założył pod koniec 2019 roku. Wtedy miał około 10 tysięcy obserwujących na swoim Instagramie. Po zamknięciu wypożyczalni środki zainwestował w firmę związaną z fotowoltaiką. Wówczas jego starszy brat jeździł na Uberze, co przestało być tak opłacalne jak kiedyś, więc postanowił, że wyjedzie za granicę. Wtedy Kamil zaproponował mu wspólny biznes.
Wszystko będzie na twojej głowie, ale nie inwestujesz ani złotówki, 50% jest twoje. A w związku z tym, że ja w to zainwestuję, 50% jest moje. I taki układ trwa do dziś. Firma cały czas jakby się rozwija.
Firma nazywała się Solar Technika i z tego co powiedział była zarejestrowana pod szyldem innej działalności. Firmy Marketing Group należącej do jego dziewczyny. Czyli po raz kolejny mamy moment, w którym działalność Buddy jest zarejestrowana na kogoś innego. Można było także znaleźć ofertę pracy w tej firmie. Jeżeli chodzi o samą firmę, to obecnie nie da się znaleźć praktycznie nic na jej temat w internecie. Wyskakują jedynie inne firmy, takie jak Solar Technika, ale przez K, a nie przez C. W wywiadzie u VipBros Budda był również o to zapytany.
Przy tym temacie to tak nie... Ciężko mi było jakieś konkretne informacje znaleźć odnośnie tego w internecie. Wiem, że prowadzicie fanpage na Facebook, wiem, ale nie mogłem na karę się tego znaleźć w ogóle jakoś tak.
Solar Technika. Solar Technika, bo to jest pod Marketing Group, które jest jakby pod YouTube'a. To jest jedna działalność. To nie było, nie jest założona spółka, niby jest zakładana od 3 miesięcy, ale jakoś nam nie idzie najlepiej w te
Aha, okej.
O, wiemy, o co biega.
papierki. No.
Jak się okazało później, Budda został oszukany przez własnego brata.
Już nie brata.
Parafrazuję troszeczkę, że był twoim mentorem. Co to znaczy, że już nie brata?
Wyprowadził z firmy spore pieniądze, z firmy, którą prowadziliśmy razem, w sposób bardzo prosty, no nie płacił faktur kosztowych. No i tak sobie doszła do, nie wiem, 1 200 000 złotych netto, tam w okolicy. No myślę, że w półtorej bani się zamknę realnie.
Czyli z tego wynika, że na fotowoltaice koniec końców nie zarobił zbyt wiele, bo musiał spłacić zadłużenie powstałe przez brata. Czyli w sumie nie wiemy, z czego głównie się utrzymywał Budda w tamtym okresie, skoro z jednej strony zamknął wypożyczalnię, a na firmie z fotowoltaiką został oszukany przez własnego brata na 1,5 miliona złotych. Możliwe, że tutaj dużą rolę odegrały pieniądze, które zgarnął za pierwszą loterię.
W 2021 roku Budda zaczął współpracę z Jose, czyli Mariuszem Olejnikiem. Założył z nim markę Illegal Night oraz wykorzystywał to, że Jose posiada całkiem niezłą kolekcję aut. Mógł dzięki temu pokazywać je w swoich filmach i zdobywać rozgłos, co przełożyło się na kolejny wzrost wyświetleń na jego kanale. Za pośrednictwem Illegal Night obydwoje mogli zarobić trochę pieniędzy oraz zorganizować dość spory event. W pewnym momencie panowie się poróżnili i zerwali wspólną działalność. Budda odszedł od projektu z powodu tego, że mieli odrębną wizję oraz podejście. Co ciekawe, udziały w Illegal Night również były zarejestrowane na firmę dziewczyny Buddy.
Różnica zdań na tle ideologicznym. Ja mam zupełnie inne podejście, pewne rzeczy są dla mnie nieakceptowalne, pewne rzeczy są dla mnie passé i pewne rzeczy są takie, pod którymi ja w ogóle nie chcę pokazywać swojej twarzy.
W jednym z wywiadów Budda powiedział, że zarówno on, jak i Jose zarabiają tyle, że pół miliona wypłacone z Illegala nie zrobi na nich wrażenia.
Pieniędzy dookoła Illegala było wystarczająco, nie? I ja nie musiałem co miesiąc brać wypłaty, czy co pół roku, ani Mariusz nie musiał brać wypłaty co pół roku, więc tutaj w ogóle nie chodziło o to, czy ja zarobię więcej o milion, czy o pół, czy on zarobi więcej o milion, czy o pół.
Okej, no to powiecie hola hola. A co jeżeli miał pieniądze, bo zarabiał na YouTubie? Budda po pierwsze w tamtym okresie nie miał tak dużego kanału i wyświetleń, a po drugie stawki były znacznie niższe niż są teraz. Jego zarobki były zbyt małe, żeby pokryć chociażby koszty związane z posiadaniem tak drogich samochodów.
Ile miesięcznie kosztuje Cię utrzymanie wszystkich pojazdów?
Bez paliwa jesteśmy gdzieś w okolicach 10 tysięcy złotych, może 15 max.
Mhm. A ile ty teraz miesięcznie wydajesz na swoje fury? Jakie są takie stałe koszty mniej więcej?
Kurde, z 50, 40, 40 tysięcy złotych, nie?
Okej.
W 2020 roku zarabiał około 8 tysięcy złotych, jeżeli chodzi o samego YouTube'a.
Przybyło 37 tysięcy subskrypcji i wszystko to przełożyło się na 6735 zł i 82 grosze wpływu z reklam. To są szacunkowe przychody za maj.
Jeżeli chodzi o późniejsze zarobki, to fakt. W 2022 roku, gdy pokazał statystyki, to zarobił 600 tysięcy złotych za ostatni rok, ale sam powiedział, że ta kwota idzie na rozwój kanału, wypłaty dla montażystów, operatorów itd.
Kontrakty reklamowe to jest znacznie więcej niż same wyświetlenia. Ja wyświetlenia traktuję jako nawet, to nawet nie jest połowa kosztów, nie?
Więc sam Budda musi utrzymywać się z czegoś innego. Tylko pytanie z czego, skoro oprócz YouTube'a i Illegala nie prowadzi aktualnie żadnych innych biznesów. Otóż wcześniej zorganizował loterię na Nissana 352 JZ oraz był tuż na finale loterii z BMW M3 CS. Każda z loterii to dla niego milionowy zastrzyk gotówki. Jakie są to dokładnie kwoty?
Moglibyśmy się tego dowiedzieć za pośrednictwem sprawozdań finansowych firm, które były organizatorami loterii Buddy. Takie spółki z każdego roku muszą składać sprawozdania finansowe. Problem jest taki, że na stronie KRS nie pojawiło się sprawozdanie finansowe za te lata, w których były loterie. Zamiast składania sprawozdań otwierane są kolejne spółki na tego samego właściciela, zajmujące się tym samym. Okej, mamy loterię, więc to jest to, z czego Budda się utrzymuje od 2022 roku i jest to jego głównym źródłem dochodu. Buddzie zarzucano współpracę z MGP Garage. Na zarzuty odpowiedział, że jedyna współpraca, jaka ich łączyła, to ta koleżeńska, którą wykorzystali, aby pokazywać jak najlepszy content z fajnymi samochodami. Okazuje się, że jednak mieli też współpracę biznesową. Organizowali szkolenia z prowadzenia social mediów oraz myjni samochodowych.
Mój sugar daddy? A ty nie wolisz makowca?
Ciężko jest zweryfikować każdego.
A ty nie wolisz makowca?